Dzień dobry. Jeżeli poznajecie to miejsce, to dajcie znać w komentarzu. Ja jestem tak jak zawsze w mieście na rybach. Zobaczymy, czy dzisiaj uda się złowić jakiegoś okonia. Bo cały czas chodzę za tym okoniem i jakoś ciężko mi jest go chwycić.
Dobry.
Było cokolwiek?
No, szczupaka.
Szczupaka.
Taki czterdzieści dwa, ale tu na blachę ciężko coś złapać.
Znaczy się ja na gumkę rzucam. Założyłem stalkę, bo ostatnio miałem tragedię normalnie. Co rzut, to mi obcinało.
No, ja też, znaczy dzisiaj wziąłem bez.
No.
Mam jakieś półtora grama z małym robaczkiem, nie?
No.
Ale miałem też, dwa razy mi poobcinało trochę, nie?
No. Ja mówię,
Musi być wolfram jakiś cienki.
szkoda, no taki cieniutki mam. Ja mówię, szkoda yy, tej ryby, no i też gumki, czy tam, nie wiem, na blaszkę, czy na co, jak rzucasz, nie?
No.
To przywali,
Nie, tutaj szczupak i szczupak atakuje, sandacz atakuje. No ale, ale na białe tylko.
to nic tylko chodzić.
Tylko na białe.
No ja mam kijek od zero przecinek pięć do pięciu, nie?
Ja mam zero pół do trzech.
No. To jak coś, no to elegancko musiało być, nie?
I wywalił mi szczupak przed chwilą. Ale to tak go zaczepiło za kawałek.
Ale wyciągnąłeś?
Proszę?
Wyciągnąłeś?
Tak, tak.
No, no to kijek pracował.
No, ale to, to nie jest mój ulubiony. Mam tańszy trochę z, z Delfina. zero pół do pięciu, do pięciu gram. Gasi tak, kurde, wszystko czuć, nie? Ten jest bardziej pod białoryb, pod pstrąga. Ale mówię, szczupaków wyciągałem, a przetestowałem wszystkie otwieracze wód na białoryb, nie?
Nic.
Chłopaki, tutaj jest taki Wiktor, wyciąga okonie, wyciąga cały czas okonie, ale w tamtym rejonie, nie?
Bo tu jest jakiś ten, od tamtej strony jest chyba zakaz, nie?
Nie. Zakaz masz dopiero od tego cypla.
Czyli z tamtej...
Do tej wieży, do, do tej wieży naprzeciwko wyspy, można.
Można, można chodzić.
A tu można.
Można chodzić.
Szczupak chodzi, do, tak.
Można chodzić tam, no bo tam czytałem właśnie w rejestrze, że od strony Rawy jest zakaz do wyspy, tylko...
Do wyspy, no, czyli do tej wyspy, do tej wyspy, a od wyspy, tak, można, można.
Czyli, czyli, czyli tamten kawałek, tamten kawałek od środka, między tym to nie można.
Ja też tak kiedyś myślałem, ale, ale generalnie można i, i tam też mi między wierzbami kiedyś poszedłem pierwszy rzut szczupak, nie?
No.
A tutaj kolega też złapał tutaj okonia trzydzieści centymetrów.
No ja też no rzucę na takiego okonka i liczę na to, że okoń kanibal wciągnie jakiegoś, nie? No.
No, z, z okoniem jest problem. Prędzej szczupak siądzie niż, niż sandacz, nie?
Zobaczymy. No obrzucam trochę i...
Tu na wprost jak widzisz, to masz załamany, tam jest ryba.
No, także jak słyszeliście, dzisiaj grasuje szczupak i sandacz. Zobaczymy, co nam się uda dzisiaj złowić. Na razie zaczynamy. Jeżeli ktoś wie, gdzie jestem, to dajcie znać w komentarzu. Będzie mi bardzo miło z tego powodu. A na razie skupmy się na łowieniu, bo jest szansa, że dzisiaj coś będzie, bo ostatnimi czasy bardzo licho z braniami. Nie wiem, czy to związane z pogodą, czy po prostu moje umiejętności są na tyle skromne, że nie umiem po prostu nic złowić. No ale kto nie próbuje, ten nie łowi. Także jeszcze raz, jakby ktoś wiedział, gdzie jestem i ogląda ten filmik, to zapraszam do skomentowania, dodania łapki w górę. Próbujemy tutaj spod tych trzcinek coś, może coś będzie. Tu są takie ruchome te podesty. Jak się na nie wchodzi tutaj, o, to one strasznie się kołyszą i robią dosyć duży hałas. Potem jak już się stoi na nich, to już w miarę to jest stabilne, ale jak się wchodzi, to są duże drgania na wodzie. Tą rybę też może to lekko spłoszyć. Ale co? Nie pokazałem wam, na co dzisiaj łapię. Dzisiaj w użyciu jest taki okonek Krawszat. Główka jest bodajże półtorej grama. No i próbujemy.
Jest dosyć chłodno, jest jakieś jeden dwa stopnie na, na plusie. Ręce marzną. Zobaczymy, wymienimy może go na coś innego. Zobaczymy może na coś jaśniejszego. Gumka z takim ogonkiem. Zobaczymy, czy coś to będzie, czy, czy jest szansa jakaś, czy nie ma. Trzeba wymienić, nie wierzę. Może tutaj akurat na ogonek może skusi, bo na, na takiego okonia kolorowego nic nie chciało skubać. Spróbujemy to obejść dookoła, porzucać w tych miejscach, gdzie będzie jakiś dostęp. Może w końcu będzie ten upragniony okoń. Ostatnio jak byłem, nie miałem stalki, to same szczupaki brały i poobcinały mi wszystko. Na dziesięć rzutów dwa razy szczupak mi obciął. Normalnie masakra. Tutaj takie ładne miejsce jest. Zobaczymy, może nam się uda nie wpaść do tej wody, bo jest stromo. Coś tam się w trzcinkach wyłożyło. Wymienię to na coś, coś mniejszego.
Do pudełeczka. Wymieniam na takiego krawczada. Takiego muszę go jeszcze tylko uzbroić. Uzbrajam tak, że sobie przymierzam tutaj, gdzie ten haczyk powinien wychodzić. Mniej więcej zapamiętuję, dobra, tutaj. No i nabijam. Powolutku. Staram się jak najdokładniej, żeby w środek wejść. No i jadę z tym koksem. No i potem tutaj wychodzę w tym miejscu, gdzie mniej więcej sobie to obcykałem. No nie jest idealnie na środku, ale tak to wygląda. Miejmy nadzieję, że będzie łowna. Coś mi tutaj nogę wciąga do wody, bo jest muł. Zaraz stracę gumowca. Muszę się jakoś tutaj odczepić z tego. O! Udało się. Spróbujemy. Bardzo miękka ta gumeczka jest taka. Tu oddamy parę rzutów i będziemy się przemieszczać, tak żeby to obejść dookoła. Nie wiem, może to jest też mało tych brań związanych z tym, że założyłem ten wolfram. Cieniutki, bo cieniutki, no ale zawsze ten wolfram to jest wolfram. To jak mi się uda nie zaplątać, to takie dobre miejsce przy tych trzcinach jest. Może coś by się udało tutaj. Sorry za moje pociąganie, ale mam katar okrutny. Słuchajcie, jak już dotarliście do tego momentu i oglądacie, napiszcie w komentarzu, na co wam najlepiej biorą okonie.
Nie wiem, nie musicie rozpisywać się względem tego, y, jakie y, gumy z jakich firm. Może być to po prostu, że nie wiem, biorą na czerwone, na białe, na żółto-niebieskie, na takie, na jakie kolory wam biorą po prostu te okonie. To jest dosyć takie istotne. Poczytałbym ciekawe komentarze i może spróbowałbym właśnie na te kolory, które zaproponujecie. Sprawdziłbym je po prostu na wodzie, czy się sprawdzają. Także czekam na komentarze, na co wam się sprawdza. Wpisujcie propozycje, bo jestem ciekaw. Może zbytnio żem się napalił w tym sezonie, że tego okonia chcę złapać i przez to te okonie nie biorą. Jak na razie to nam się udało listka złowić. <laughs> Nabił się na haczyk tutaj, w tych yy, konarach. W tej, no, nawet było widać, jakieś tam spławy są. No ale tutaj to już jest, od tej strony to już jest zakaz. Także musimy to obejść dookoła. Choć miejsca są ładne. O, tutaj chyba jest. Tutaj jeszcze możemy porzucać. Tam, tam jest tabliczka chyba, że jest zakaz, że jest to tarlisko. Damy jej czas, żeby opadła na dno. Będziemy ją tak delikatnie poczarpywać z dna. Na raz, na dwa razy. Ale i, na, i z opadu. I ciągnąć normalnie powolutku. Teraz jesteśmy na takim cyplu. Wchodzimy na cypel. Zobaczymy z tego cypla, czy coś nam się uda tutaj wyciągnąć. Po drugiej stronie tego cypla jest ta ostoja, ale z tej strony możemy spróbować coś. Trochę dalsze rzuty są teraz. Założyłem cięższą główkę. Tam chyba z trzy gramy ta główka ma. I wymieniłem gumkę na taką. O, chyba mam pierwszy zaczep, ale dobra. Znowu coś tam musi być w tej wodzie. Taka świecąca z brokatem w środku, czerwona, taka ciemnoczerwona.
Ach. No niedobrze. Niedobrze. No i urwałem. Standard. Standard. Urwane, urwane. Musimy coś tutaj ogarnąć. Zaczynamy. Łowimy teraz na takiego krawczada srebrnego. A on trochę brokatu ma jeszcze. Taki no ładny. Zobaczymy, może na to coś będą jakieś brania, bo na razie lipa. Już jedną urwałem. Jakiś zaczep w wodzie i to jakiś taki dosyć dosyć mocny, bo nawet się nie udało odszczelić. A nie wiem właśnie, musiałbym sobie jakiś do wyhaczania przynęt z wody. Jeżeli macie jakieś sprawdzone sposoby, jak wyhaczacie jakieś zaczepione w wodzie, no niejednokrotnie też na drzewie, na jakichś gałęziach, to napiszcie w komentarzu, jak robicie, może macie jakieś systemiki zrobione przez siebie albo kupne, które się sprawdzają, to napiszcie w komentarzu. Z miłą chęcią bym się zaopatrzył w taki systemik albo sobie zrobił, jeżeli ktoś ma coś dobrego, co się sprawdza. O, coś tutaj tak jakby stuknęło, ale nie jestem pewien, bo nie widziałem, a już było blisko brzegu i nie wiem, czy nie zahaczyłem o coś, ale to robi nadzieję. Tutaj, no, to, to był spław, no, to był spław. Mały szczupaczek był, widziałem. Zahaczył delikatnie, ale odpuścił. Nie zaciąłem tego w tempo. Kurczę. Oj, szkoda. Ach, jestem na siebie zły. Nie zaciąłem tego w tempo.
A mogła być rybka. No nie po to przyjechaliśmy, no ale zawsze to jest lepszy przyłów jakiś jak nic. Dobrze, drugi raz już chyba nie uderzy. Idziemy dalej. Szkoda. Kurczę, no. Już miał w pysku. Ale no, jakiś tam kontakt z rybą mieliśmy. No, nie pozwolimy urwać następnej. Coś zaczyna kropić. Także pogoda się może tutaj... Ta pogoda może otworzyć tą wodę. Nie jest tak źle ze mną, bo jednak kontakt był z rybą, ale okonia ani widu, ani słychu. Zaczyna coraz mocniej kropić. To już się zaczynają takie stanowiska, tak jak to mówią, dosyć ciasne. Jakby tutaj jakaś duża ryba wzięła, to może być problem ją wyciągnąć. Nie, no tutaj, tutaj będę musiał wejść po cichutku. Oj, no i zaczęło padać. Drobne podsumowanie na koniec. Już zaczęło teraz padać, będę się już zbierał. Dzisiaj tak, zero okonia, jakiś kontakt z rybą był, miałem tam szczupaka, ale nie wciąłem w tempo, no i się spiął. Parę gumek urwałem na jakichś zaczepach podwodnych, bardziej to na jakichś takich grubszych konarach. No myślę, że woda jest ładna i można by tu było coś pokombinować. Może dzisiaj ciśnienie rybom nie pasowało, nie wiem, pogoda może nie taka. Jeszcze spróbuję tutaj połowić.
Jeżeli oglądaliście do samego końca, to na filmiku opowiadałem Wam różne rzeczy, o których moglibyście napisać w komentarzach. Jeżeli chcecie, napiszcie, jeżeli Wam się podobało, dajcie łapkę w górę, zostawcie subskrypcję, to zawsze mi pomaga w tym, żeby kontynuować tą pracę na YouTubie i żeby robić coraz lepsze filmiki. Dziękuję, do zobaczenia, cześć.